No dobra, dobra, chodź, chodź. Dobra, mam nadzieję, że teraz będę miała chwilę spokoju. Przyszłam sobie do sypialni z laptopikiem i będę szukała ostatnich prezentów na święta. Właśnie myślę, że dzisiaj jest taki ostatni dzień, żeby jeszcze coś zamówić, żeby to przyszło ze spokojem przed świętami. No i właśnie z tej okazji chciałam Wam po raz kolejny polecić aplikację Letyshops. Pobranie aplikacji jest darmowe. Robiąc zakupy przez internet i korzystając z tej aplikacji, dostajecie zwrot gotówki na zasadzie cashbacku. Ja na pewno wykorzystam dzisiaj cashback, jaki jest w Modivo, bo jest zwiększony. Pod tym linkiem znajdziecie mnóstwo, tam jest po prostu kilka tysięcy sklepów, które są w aplikacji. No i właśnie warto tam zaglądać, żeby sobie sprawdzać, w jakim dniu jaki sklep ma cashback, jakiej wysokości.